Hej, czego jak czego, ale vloga na tym kanale to nie było jakiś milion lat, więc na początek pokażę wam, co robię o godzinie 10:16. Otóż pierwsza rzecz, jaką robię, to montowanie filmu. Montuję sobie film o olejowaniu. Jak widzicie tutaj pytanie, czy olejowanie skóry głowy może łagodzić swędzenie. Gadam o tym milion lat. Patrzcie no. O, i dobra, i tutaj widzicie, jednak gadam też o innych rzeczach, więc dobrze. I to jest zawsze dla mnie szalone, bo <laughs> mam też tak, że jak odpowiadam na pytania z Q&A, to pierwsze pytanie mi zajmuje najdłużej, a później przyspieszam, bo uznaję, o kurde, jak będę na każde pytanie odpowiadać przez 5 minut, to nigdy nie skończę tego Q&A. Tutaj daliście mi ponad chyba 100 ileś tam pytań o samo olejowanie, a chciałam odpowiedzieć na 60, a nie wiem, na ile w końcu odpowiedziałam. Ale na pewno będę musiała jeszcze dograć jakąś część, bo nie zdążyłam. <laughs> Znaczy zdążyłabym, ale wiecie, to już było strasznie długo. Testuję w ogóle 4 nowe wcierki. Tu są dwie, a jeszcze mam dwie, tylko mi się nie zmieściły w rękę. O, tu są jeszcze dwie. I to nie są moje wcierki. To są wcierki jednej takiej dość znanej firmy, która no, postanowiła zrobić 4 nowe wcierki. I dwie są alkoholowe, dwie bezalkoholowe i w ogóle to no na przykład tak jest właśnie, że firma mi wysyła takie próbki, no to są takie akurat duże, pełnowymiarowe. No i prosi mnie o opinię, więc dla mnie to jest mega zaszczyt, że mogę coś takiego robić i jakoś tam moje zdanie w sumie wpływa na to, co jest produkowane. Więc mam ją sobie tutaj na głowie od wczoraj. No i jest spoko i mam naolejowane włosy, bo właśnie przy tym Q&A sobie olejowałam włosy, wyglądają one tak, czyli no nie wyglądają bardzo tłusto, bo się to wszystko wciągnęło. I to jest mój początek dnia, bez kawy. W ogóle mówię, jakbym była jakaś pijana, ale po prostu mam jakiś zatkany lekko nos. Kawa w brudnym kubku, zawsze tak niestety piję, no cóż. Ja cię chciałam spytać tylko, jak z tym samochodem, w sensie kiedy będzie dostępny, bo <clears throat> dzwonili do mnie z kasy, więc mogłabym jechać po kasę, wysłałam im dane, jakie mają tam wklepać, żeby się pokazywały na paragonie w nagłówku i te plu. I jeszcze do mnie dzwoniła, że będzie na targach i że będę mogła odebrać próbki wcierek. Wszystko dzisiaj. W ogóle taka ciekawostka, <laughs> nie wiem czy wiecie, ale od samego początku kanału, to oczywiście moja typowa piękna mina, zawsze jak się zapauzuję, to ja mam jakąś epicką minę, no serio. Zawsze coś, zawsze coś. <laughs> Dobra, stop, cicho. <laughs> Wiecie co, ten laptop to jest w ogóle laptop, na którym został zmontowany pierwszy film też, czyli od 2014 roku. Czekajcie, nie, to chyba od 2015, bo ja nie wiem, czy w 2014 w ogóle ten model był, bo to jest ten Y510P Lenovo. Polecam wam ten laptop generalnie.
Chociaż teraz bym sobie go chętnie oczywiście wymieniła, ale ja go używam od początku istnienia kanału do montowania i on jeszcze daje radę. 25 minut renderowania filmu zostało, później będę wrzucać, zrobiłam już też miniaturę, nie wiem, czy wyszła fajna, w sumie jakaś taka olejowanie. Tu jest kokos w ogóle, tak śmiesznie. No, więc to się będzie teraz renderować, a ja jem sobie śniadanie, obiad w postaci bieda pizki z Lidla. To jest jakaś 4 sery zbrutalizowana keczupikiem. Powiem wam, że niestety aż zbyt często tak wygląda mój śniadanio obiad, no bo godzina 12, więc teraz dopiero jem. Ale później czuję, że będę w biegu non-stop i nie chcę kombinować, myśleć, żeby coś zjeść, więc wolę teraz jeść, a wieczorem zjeść sobie coś porządniejszego, może jakąś zupę ugotuję, więc na razie pizka i mam nadzieję, że w tym czasie to się zrenderuje, zacznę wrzucać, zaplanuję publikację i ruszam dalej. Okej, tu już zaczęłam proces ogarniania się. Film już praktycznie albo się załadował się. Dobra, zastanawiam się jeszcze nad tą miniaturą, bo ta z tym olejowanie napisem jakoś mi tak nie podchodzi. Ja wiem, że niektórzy youtuberzy robią tak, że po pewnym czasie zmieniają miniaturę swojego filmu. Nie wiem, dlaczego tak robią, może wy wiecie, to dajcie znać. Ja tak robię jak już, w sumie chyba jeszcze nigdy tak nie zrobiłam, ale dzisiaj jest szansa, że zrobię. W sensie wrzucę tą miniaturą, którą zrobiłam, a na przykład wieczorem zmienię na nową, bo po prostu mi się nie podoba ta. No ale dobra, zobaczymy, jak to się przyjmie, może tam będziecie klikać, to wtedy uznam, dobra, wam się podoba, to w sumie najważniejsze. I tak myślę, że wam pokażę mój obecny tutaj mording, który ewoluował. Wkurza mnie tylko to, że w łazience jest beznadziejny dźwięk. No mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo pierwsza rzecz, jaką zrewolucjonizowałam, no to właśnie myjadło do twarzy. I tutaj nie bądźcie zwiedzeni tym napisem brzoskwinia kolendra Anwen, bo to jest po prostu butelka pianotwórcza, gdzie ja sobie robię roztwór oczywiście z moim merkim, który ma azeloglicynę, a ja ją kocham w pielęgnacji skóry twarzy, bo mam wrażenie, że świetnie rozjaśnia i wspomaga gojenie, a ja po prostu sobie obsesyjnie drapię twarz. W sensie mam straszne nawyki, ja wiem, że muszę to przepracować, ale na przykład też niestety zaczęłam sobie wydrapywać skórę na głowie, po prostu ze stresu. Więc azeloglicyna mi to tak jakby goi i naprawdę szybciej mi te rzeczy znikają. I ważna kolejna rewolucja. A, no i sobie właśnie tak, srukam sobie praktycznie na dosłownie tak parę dni używania, że, bo wiecie, jak rozwadniacie produkt zakonserwowany w określonym stężeniu, to jak go rozwadniacie, no to no, trzeba uważać. I on się pieni, czekajcie, tak psiuknę w powietrze praktycznie. O, tworzy się taka, no dosłownie jakby bardzo aksamitna piana.
Ja jestem mega, mega zadowolona z używania Merkiego jako myjadła do twarzy. Możecie stestować, azologlicyna potrafi uczulać. Nawet na głowie jak nie uczula, to na twarzy potrafi. Ale jak nie uczula, to super <laughs> działa zazwyczaj. I druga rzecz, jaką zrewolucjonizowałam, no to jest tonizowanie. Wprowadziłam toniki. Jestem mega zadowolona z tego. Ślimak pszczoła z Bentona. Jak używam toniku, to też jest, myślę, ważne. Po prostu sobie go wklepuję na jeszcze mokrą twarz. Surkam sobie 2-3 razy na dłonie i po prostu w mokrą twarz cyk, cyk, cyk. Albo na zmianę mam taki Bandy. To jest też właśnie taki antyirritant, coś takiego anty-irritate tonik po prostu. On ma tutaj na pewno trehalozę, ma jeszcze jakieś tam słodkie rzeczy, bo jest po prostu słodki, jak sobie tak psiknę, ale najczęściej psikam sobie na dłoń i dopiero później cyk, cyk w mokrą twarz. I później na jeszcze mokrą dalej twarz, tylko taką trochę podsuszoną po tym w toniku, daję sobie serum i już drugie opakowanie mojego klasyka, Basic Lab peptydowe. To jest to pod oczy, ale ja daję na całą twarz. I też z witaminą C bardzo lubię sobie później nałożyć na to serum żelowe, takie serum kremowe, czyli coś pomiędzy kremem a serum. Czyli no wielowarstwowa pielęgnacja. Zobaczcie, ile mi tu etapów się pododawało. Jestem mega zadowolona, sprawdza mi się to, zrobię cały film o tym. Więc używam któreś serum z Alchemii albo Wonderful Glow, albo Wake Up Shot. One są właśnie z witaminą C, więc na zmianę to lub ostatnio zaczęłam jeszcze z Bandy, też z witaminą C. No i na to jeszcze krem domykający, albo jak sobie będę robić makijaż, czyli to zaraz, to na przykład z Asoa. To jest, wiecie co, w kolorze, patrzcie. To ma kolor. Czekajcie, zrobię sobie coś, czego nigdy nie robię, czyli sobie wysruknę, o, widzicie, o co chodzi? To jest takie delikatnie kryjące, ja mam tę wersję 15. To trzeba po prostu dobrze wmasować i po prostu to się tak jakby jednoczy ze skórą i nie ma problemu. I na to ewentualnie daję odrobinkę zwykłego podkładu, żeby jakieś tam strategiczne, wiecie, tutaj takie czerwoności zakryć i później makijaż mineralny. To też temat jest na oddzielny film. Ja strasznie żałuję, bo mam tyle tych tematów w sumie, myślę, że całkiem ciekawych do omówienia, a nie ma kiedy robić tego, albo muszę lepiej się zorganizować po prostu raczej, to tak bym bardziej ujęła niż że nie mam czasu, żeby wam po prostu to wszystko pokazać. A co na głowie się działo, to myślę, że was bardzo też zaciekawi, bo miałam te oleje i chciałam go zemulgować emulsją Merkim i szamponem Merkim, ale ta emulsja, zostawiłam ją gdzieś w drugim pokoju, więc miałam pod ręką Fluffy'ego, więc sobie Fluffym poleciałam rozwodnionym, później domyłam sobie Merkim szamponem rozwodnionym oczywiście i na koniec I na koniec sobie wczesałam moją maskę emolientową, która tu nawet widać ślad mojej ręki. Oj, czekajcie. Która już jest zaakceptowana, wiecie? Zaakceptowałam wersję ostateczną i już będziemy ją tylko produkować. Czekajcie, bo chcę wam ją pokazać. Ona wygląda tak. Jest mega gęsta i maślana. Przepięknie pachnie. Na razie wam nie powiem czym. Spróbujcie zgadnąć. Jest to owoc. Ciekawe, czy ktoś zgadnie. I w sumie dwie odpowiedzi uznam za poprawne, więc możecie próbować zgadnąć. No i jest ona emolientowa i jest jeden bardzo nietypowy olej w niej, którego nie widziałam nigdy w kosmetykach do włosów. Mam nadzieję, że jestem pierwsza z tym olejem, bo jest zacny. I o, nie jest bardzo egzotyczny. O, w ten sposób to ujmę, także możecie zgadywać. Jest też proteinóweczka, ale proteinóweczkę stosowałam na poprzednie mycie, więc uznałam, dobra, na to sam emolient wczesany. Wczesuje się zacnie, to będzie obrzydliwy widok, ale pieni się na szczotce. Jest na niej trochę włosów, bo w strasznym jestem ostatnio biegu. Nie mam naprawdę czasu na spokojnie sobie nawet szczotki wyczyścić. O, zobaczcie, tutaj w słońcu dziennym, <laughs> jakby było słońce nocne, wiecie. Widać, że no jest ta skóra naprawdę fajna. Ja widzę poprawę. Mam po prostu mniej takich tak zwanych niespodzianek, które, wiecie, atakują dosłownie z, nie powiem <laughs> skąd i wam psują nastrój, bo nagle wam coś wyskakuje i przez 2 tygodnie się wam to ciągnie. Nie mam już takich akcji. Nie miałam nigdy problemów szczególnych z cerą, ale właśnie co jakiś czas mi wyskakiwały jakieś takie wredoty, więc teraz jest o wiele lepiej. Także ta pielęgnacja naprawdę nie byłam przekonana aż tak bardzo, żeby się w to wgłębiać tak jak we włosy, bo myślałam, że nie mam czasu, ale mówię wam, to zazwyczaj nie jest kwestia braku czasu. Można nie mieć czasu, ale jakoś sprytnie zrobić, że się człowiek jednak w to wdroży jakoś tam przy okazji. No dobra, suszenie i pędzę, bo nie wiem jeszcze jak to zrobię, nie mam tego samochodu. A jedna rzecz jest na drugim końcu Warszawy tak całkowicie, praktycznie, a nie, już za Warszawą, bo to jest Nadarzyn, więc w ogóle po drugiej stronie świata. A druga rzecz jest na Pradze, więc blisko, ale nie wiem, w sumie nie po drodze. Dobra, jeszcze będę to rozkminiać. W każdym razie działamy.
A tak wyglądam po skończonym makijażu. Jak widzicie, nieco bardziej reprezentacyjnie. Makijaż taki jak zawsze, kreseczka na oku i mogę jechać. No i sobie pojechałam, zabrałam próbeczki. Okazało się, że ta osoba, od której odbierałam próbki, była na tych targach w Nadarzynie, na które chciałam jechać i się okazało, że nie ma po co <laughs> jechać. Więc uznałam, dobra, jak nie ma po co jechać, to nie jadę, nie chce mi się. <laughs> Mam próbki, jestem szczęśliwa.
Próbki już zdobyłam wszystkich kosmetyków, które chciałam i tych, które są w trakcie robienia.
I parę więcej, więc będę miała co testować i nad czym się zastanawiać. Dostałam kolejną wersję na przykład szamponu w proszku, który od vloga, w którym o nim powiedziałam, jest w trakcie, wiecie, robienia i zmieniania, bo czasem jeden surowiec i wszystko się zmienia, więc będziemy testować i mam nadzieję, że to już jego ostatnia wersja, bo i grafika już mam w głowie i wszystko mam już w głowie, tylko ta wersja musi się po prostu sprawdzić, bo ja tak mam, że jak mi się do końca nie sprawdzi, no to oczywiście będę jeszcze kombinować. No i mam tu pełno wcierek, mam tutaj coś do stylizacji, więc będę testować. Znalazłyśmy w ogóle lekkie szkło, bo z wcierkami chcemy pójść w szkło, ale to, które znalazłam do tej pory, było mega ciężkie. Jeszcze zobaczymy, jak to się skończy, no ale wiecie, mam taką lekką... O, zaraz wam wyciągnę. Wygląda to tak i po prostu jest to butelka szklana, ale jest mega cienkie szkło, chociaż wytrzymałe, więc mam nadzieję, że się sprawdzi. No po prostu będę testować, jak się sprawdza wcierka w czymś takim. No i teraz nie darowałabym sobie, gdybym nie weszła do lumpa, skoro jestem na Wiatracznej. I później pędzę jeszcze kupić kasę fiskalną, kolejną, mam ich za mało. No i widzę, że udało się ten plan wykonać w 100%. A w lumpie, no zobaczymy, jak coś się fajnego trafi, to biorę, jak nie, to nie, bo tak idę, wiecie, trochę żeby się wychillować. Dla mnie to jest zawsze mega przyjemność, także pędzę. Ten na Wiatracznej nie jest moim ulubionym. Wolę ten na Grochowskiej. Też na Grochowskiej będę, ale nie mam aż tyle czasu, żeby po wielu chodzić, więc tylko ten jeden, dwupiętrowy za to. <laughs> No i tutaj Wam prezentuję moje łupy. Pierwszy łup, bo są trzy, to bluza z przeznaczeniem na łyżwy, czy takie na luźne dni, wiecie. To jest taka bluza z materiału sportowego, jest super, bo zobaczcie, uwielbiam takie rozcięcie na końcu, gdzie można sobie kciuka wsadzić i Wam te rękawy się nie przemieszczają i piękne wykończenie jest tej bluzy. Tu ma takie fajne jakby dopasowanie, że nie jest takim worem. Marka nawet nie wiem, jaka to jest. Tu ma też jakby takie trochę taliowanie. Tu ma kieszonkę, nie wiem po co, może na klucze. I najlepsze, czyli podwójny golf. Obczajcie to. Jest taki golf zewnętrzny dla chyba wyglądania ładnie, a w środku macie taki milusi wewnętrzny golf. No ja nie wiem, kto to wymyślił, ale jest to genialne. Druga bluzka, która miała, uwaga, metkę, więc nowiutka, nieużywana. I w ogóle, dobra, Mateusz mnie uświadomił w pewnym <laughs> czymś, ale no nieistotne. W każdym razie jest super taka jakby lejąca, nie gniecąca, bo ja nie kupuję takich ubrań, które by się gniotły, bo nawet nie mam żelazka, nie uznaję w ogóle prasowania ubrań. No i tutaj właśnie <laughs> Mateusz mi uświadomił, że to jest symbol, że to jest Harry Potter. Ja w ogóle myślałam, że to jest jakiś rower. Nie rozkminiam tego, dajcie mi znać.
No i ostatnia rzecz, co w ogóle lepiej na mnie będzie wyglądała, ale nie zakładałam jej jeszcze, bo ono nieuprana, nie chcę wam, no nie chcę zakładać nieupranej, ale no wygląda, będzie dobra na mnie. Jakiś taki pseudo-japoński design, tak jakby, dopasowana na pewno, taka zwykła bawełniana sukienka, taka dłuższa, ale wydaje mi się, że dalej przed kolano nic nie widać, wiem, na czarnym tle. Zasuwana na taki jakby golfik, nie wiem, no trochę mało wygląda fajnie, zanim się ją ogarnie, ale czuję, że będzie super wyglądała. Z tyłu patrzcie, Tokio i jakaś emotka w ogóle, co to jest, <laughs> śmieszne. No i najfajniejszy to jest właśnie ten golfik. Ja bardzo lubię, wydaje mi się, że jakoś tak zgrabnie się wygląda, jak jest taki golfik zasuwany, no. I taka, o, i tutaj nawet jest jakiś ten, ale też nie umiem tego przeczytać, może wy widzicie, co to jest napisane, dajcie znać. Kupiłam kasę fiskalną, więc to też ważne. Kasa fiskalna to jest ważna rzecz. A teraz słuchajcie, tak mówiłam, że zrobię zdrowe jedzenie, zupę, no to zapraszam na robienie zupy. Tam się gotują bataty, tutaj się podsmaża na boczku surowym wędzonym, resztkach wędlin przeróżnego rodzaju z lodówki, wiecie, taki less waste lodówkowy. Taki z jedna druga małej cebulki, jedna papryka i na razie to się razem wszystko podsmaża. No a te bataty się gotują. A i paprykę teraz tutaj całą hops dorzucam i to się razem smaży. To będzie taka zupa krem. Do niej dodam jeszcze 4 takie jajowate pomidorki, one chyba były na przecenie w Lidlu. Jeden taki żółty, bo lubię sobie <laughs> mieszać rodzaje. Dużo czochenu musi być. Nie mam czasu się bawić, więc tutaj jeszcze takie pomidory pocięte w puszce z ziołami też z Lidla. Pół tego wielkiego kubasa śmietany 18, możecie dać cały kubas, no ja śmietany lubię dać pół na taki wielki gar zupy, to jest taki wielki gar, 5 litrów. Resztka sera, bo taki był mieszany pleśniowy z tym drugim mascarpone, o, więc no wiecie, takie sprzątanie lodówki trochę poprzez zupę, bo on już zaczął schnąć, jakby co to on jest zeschnięty, a nie zepsuty. U mnie w lodówce wszystko wysycha, polecam taką lodówkę. Ciach, kroimy tyle czochena, ma być dużo. Ja w ogóle ścieram na takim wynalazku z AliExpress. No, jeszcze dodałam sobie resztkę parmezanu. Czosnek lubię sobie podsmażyć troszkę z resztą wszystkiego, ale nie bardzo, bo spalony czosnek to jest jedna z gorszych rzeczy, jakie mogą was spotkać, więc dosłownie chwilka i zaraz wrzucamy pomidory, które to wszystko nam, że tak powiem, zgaszą. A to resztka tego jakby przypalenia, no to będzie dodawało tylko smaku, grunt, żeby po prostu tego czosnku nie spalić, bo wtedy jest gorzki, trochę taki niezasmaczny ten czosnek wtedy jest. Tu się gotują, no zaraz już się ugotują, takie żeby były miękkie, wiecie, bo to się najdłużej gotuje, najgorzej jest mieć taki niedogotowany jeden batat i się męczyć z nim. Sobie solę, tu pieprz zaraz jeszcze pójdzie. I jeszcze najważniejsza przyprawa moim zdaniem w tym zupiu to papryka słodka wędzona. Lubię jej dać sporo, a zazwyczaj sól, pieprz jeszcze na sam koniec sobie Modyfikuję, wiecie, niektórzy lubią bardziej słony, niektórzy mniej. Ja tam zazwyczaj daję jeszcze więcej pieprzu na koniec, żeby było porządnie ostre, a nie jakieś byle jakie. No i patrzcie, to nam się wszystko zaprzyjaźnia, my tu cyk pomidorki z puszki, bo to wszystko się musi przejść. Tak jak wam mówię, te smaki to jest bogactwo po prostu. No i teraz jeszcze sobie jakby zawsze sobie wymywam te puszki po prostu wodą z kranu, daję tej kranówy do pełna, do gara, cały wielki gar, polecam od razu tak gotować i na koniec wam pokażę dlaczego i jak sobie to później przechowuję. Zawsze gotuję cały wielki gar zupy, nie ma się co rozdrabniać zupami. O i widzicie, to w ogóle może was przerazić. To jest też recyklingowana kiełbasa z lodówki. Miałam takie kiełbaski białe i one uschły. One się nie zepsuły, one uschły, więc nie, proszę nie zwracać uwagi na ten dziwny kolor, to było uschnięte. No i dałam jeszcze tak kawałek trochę jakby cukru kokosowego, taką, nie wiem jakby to powiedzieć, płaską łyżkę, tylko w formie grudki, bo akurat taką grudkę wzięłam. Lubię dodawać zawsze trochę słodkiego do kwaśnej dość zupy, czyli pomidorów. To fajnie równoważy smak. No, te bataty mi się w końcu zrobiły. Uznałam, że nie chce mi się ich odsączać, bo mnie zdenerwowały, jak to <laughs> robiłam, więc dałam całą wodę z nimi razem do tej zupy. Uznałam, dobra, ona i tak już jest ciepła, więc przynajmniej szybciej się wszystko ugotuje. I one po prostu były miękkie, żeby mnie nie denerwowały, że nagle będą jedne rzeczy surowe, a drugie już zrobione. O. Można by je gotować od razu w tej zupie, ale dłużej by to chyba trochę zajęło, a ja chciałam mieć szybko zupę. No i patrzcie, to wszystko się już pięknie gotuje. Dodaję ten zrecyklingowany ser, resztka pleśniowego, to nie jest pleśń zwykła, tylko taka specjalna. Trochę tam jest tego mascarpone. To jest niekonieczny element, możecie sobie dodać, jak też wam zalega ser. <laughs> No i resztka parmezanu, zobaczcie, naprawdę to była reszteczka. Ja kocham dodawać parmezan do zup. On ma tam, wiecie, jakieś są teorie, że ser ma w sobie jakąś morfinę, czy jakieś inne, wiecie, marihuaneny, więc lubię to. No i dobra, <laughs> teraz najważniejsze, bo to już się pogotowało tak nie wiem z ile, z 15 minut. No i sobie blendujemy to. Ja mam ten taki mikser ręczny z Lidla. W ogóle zanim mnie ktoś zabije za tą butelkę wody, że jak śmiem śmiać, to nie jest moja woda. <laughs> Najłatwiej tak powiedzieć, to po prostu nie jest moja woda. Ale naprawdę to nie jest moja woda, więc tak ją sprytnie staram się omijać, nawet jej nie przestawiać, żeby nie było <laughs> awantury. Albo może to jest moja woda? Nie wiem. No dobra, nieistotne, czyja to woda. W każdym razie blenduję wszystko, żeby już nikt nie trafił na fioletową kiełbasę w zupie, która jest naprawdę uschnięta. Ona po prostu, biała kiełbasa jak schnie, wysycha, ona po prostu była otwarta. No, ale ja jestem w ogóle antymarnowanie jedzenia i uważam, że czasem naprawdę, no, widzę, czy coś jest jeszcze dobre, czy jest uschnięte, czy jest zepsute. Jak jest uschnięte, to dla mnie chill, jem to. No i jest to dość wodnista zupa. Jakbyście chcieli bardziej kremową, dajcie tam jeszcze dwa bataty zamiast jednego i będzie taki kremik. A mi to wszystko jedno, więc taka wodnista. No i teraz śmietana. Ja dałam pół tego kubasa, wy możecie dać cały.
Na bogato. W sumie lepiej jak na bogato jest. Ja bardzo lubię takie tłuste, treściwe zupy, gdzie jest dużo śmietany, dużo masła, dużo mięsa, dużo tłuszczu z mięsa, na przykład boczek uwielbiam dodawać do zup. Bardzo lubię dodawać jakieś tłuste ryby do zup, na przykład anchois, i w drugiej wersji tej zupy jest właśnie anchois jako taki kick smakowy, a tutaj, żeby była taka śmieciówka, wiecie, dosłownie, z tych jakichś szynek z lodówki to już nie trzeba, bo no anchois to już by tutaj, no zepsułoby, a tak to świetnie się wszystko naprawdę połączyło, super dało razem smak, aromat. No i zmiksowane, dopieprzyłam, <laughs> tak jak mówię, tutaj taktyczne masło. Kocham dodawać masło do zupy, po prostu dodaję takiej jedwabistości wykończenia. No zupa bez masła dla mnie to jest rzadkość i ustawiam na niższy ogień, wiecie, bo zawsze doprowadzam do zagotowania na dużym ogniu, a później zmniejszam i ona już se tam bulba 20 minut, ale w końcu ją wcześniej wyłączyłam, bo byłam głodna i już chciałam jeść. No i efekt końcowy może nie powala, tutaj też no ujęcie nie jest jakieś piękne, ale zupka wygląda sobie tak, smakuje przepysznie, po prostu przepysznie, bo jest, no mamy batata, on daje taką słodkość, mamy paprykę, która daje taki trochę, no nie wiem, taki smak jak ma papryka i mamy pomidory, które dają kwaśność, mamy trochę cukru, wiecie, to wszystko jest zbalansowane, ta wędzona papryka podbija zwykłą paprykę i jest pięknie. No i co robię z resztą zupy? Patrzcie, dwa wielkie słoje, nie wiem ile one mają, to takie wielkie słoiki są, chyba litr. I sobie dwa takie słoje zasłoikowuję, po prostu wlewam gorącą zupę, odwracam do góry nogami i to się samo jakby zamyka szczelnie. Tam się jakieś taktyczne masło, widziałam, że dodałam go <laughs> więcej. A tą resztę zupy, czyli połowę porcji zjadam niestety praktycznie na raz, czyli tak, no na wieczór zjadłam 2 litry zupy, jeszcze do każdej porcji dodając masło. Taktyczne masło, ale ja po prostu kocham masło w zupie. Po prostu kocham masło w zupie. Ja nie wiem, po prostu to jest cudowne. A na kolację jeszcze chciałam wam powiedzieć, że to nie jest wszystko, co zjadłam, czyli zjadłam dziennie pizzę, 2 litry zupy i jeszcze na deser całą mozzarellkę. I tak wyglądał mój dzień. Także do zobaczenia w kolejnym. Cześć!